Oczywiście nie przyjechałem tu odpoczywać, tylko pracować. Chcę wam pokazać jedno naprawdę wyjątkowe miejsce, które znajduje się tutaj, w Queensland, na wschodzie Australii. Ale zanim to nastąpi, chciałbym zahaczyć o jeszcze jedną dość wyjątkową plażę, która znajduje się niedaleko Airlie Beach. Ten odcinek to chwila odprężenia. Włączmy muzykę, zrelaksujmy się i podziwiajmy piękno Queensland ze szczególnym uwzględnieniem malowniczego miasteczka Airlie Beach. Queensland to trzeci co do wielkości stan Australii. Często nazywa się go Sunshine State, czyli stanem słońca. Słońce świeci tu około dwieście pięćdziesiąt dni w roku. Głównym miastem turystycznym stanu jest Gold Coast. Gold Coast to coś w rodzaju australijskiego Miami. Nadbrzeże to jedna wielka plaża o długości siedemdziesięciu kilometrów, mnóstwo kanałów wodnych, hoteli, parków, no i oczywiście ogromne fale oraz świetne warunki do surfowania. A wszystko przy średniej temperaturze dwudziestu dwóch stopni. Ja jednak postanowiłem nie lecieć do Gold Coast, tylko bezpośrednio do Airlie Beach, małego kurortowego miasteczka nad wybrzeżem Morza Koralowego. Nie jest ono tak duże jak Gold Coast, mieszka tu nieco ponad tysiąc osób, ale stąd jest bardzo blisko do dwóch głównych atrakcji Queensland. A w odległości piętnastu metrów od mojego pokoju codziennie można brać udział w karmieniu papug.
Tak to właśnie wygląda. Papug jest mnóstwo. Na obiad przylatują nawet ogromne kakadu. Ale najciekawszą rzeczą w Airlie Beach jest miejska plaża. Właśnie teraz ją widzicie. Tak, funkcję plaży miejskiej pełni tu basen. Widoki są naprawdę piękne. Ale dowiedzmy się, dlaczego wszyscy kąpią się w chlorowanej wodzie, skoro kilka metrów dalej szumi turkusowe morze koralowe. Tutaj się pływa, tak?
Yes.
A w morzu mogę popływać?
Well, you can, but it's at your own risk 'cause there's um, Irukandji and box jellyfish at this time of the year, and they're quite nasty. The Irukandji will have you in hospital for at least three days, hoping you're gonna die, and so with the box jellyfish.
Oh, really?
Yeah, plus there was a crocodile sighted about two days ago.
Co?
A crocodile sighted at Cannonvale Beach, a little bit further over, but it wouldn't take 'em long.
To był krokodyl?
Yeah.
W słonej wodzie?
Yeah, like a saltwater crocodile, the nasty ones.
Jak wy tutaj żyjecie?
Oh, you can swim down south in the ocean, but it's not here. <laughs>
Czas zapomnieć o słodkich papuszkach i opowiedzieć wam to, czego nie powiedziałem w pierwszej części filmu o Australii. Mianowicie o śmiertelnie niebezpiecznych zwierzętach, których w tej części świata jest całkiem sporo. Nie wspomniałem o tym wcześniej ani w Sydney, ani w Melbourne, bo osobiście niczego nie widziałem. A Siergiej, którego możecie pamiętać z pierwszej części, wspominał tylko o pająku, którego znalazł w swoim samochodzie. Pająk był co prawda wielkości dłoni, ale generalnie nie stanowił wielkiego zagrożenia. Zacznijmy od meduzy, Carukia barnesi. Jej jad działa paraliżująco i w niektórych przypadkach może doprowadzić do śmierci. Najgorsze jest to, że jest maleńka i bardzo trudno ją zauważyć. Kubomeduzy zabiły w Australii osiemdziesiąt osób w ciągu ostatniego stulecia. Krokodyle, a konkretnie różańcowe. W Australii żyje ich około dwustu tysięcy. Ostatni śmiertelny atak krokodyla na człowieka miał miejsce w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Rekiny. Australia zajmuje drugie miejsce na świecie pod względem liczby ataków rekinów na ludzi. Takie ataki obecnie zdarzają się rzadko, około dwa razy w roku, ale jeśli już się zdarzają, to często kończą się śmiercią. Australijczycy oczywiście podejmują środki ostrożności. Na przykład na Bondi Beach w Sydney zainstalowano siatki przeciwrekinowe. Pająki. Ptasznik australijski, zwany też pająkiem lejkowatym z Sydney, to jeden z najbardziej niebezpiecznych i agresywnych pająków świata. Jego kły są tak silne, że potrafią przebić nawet paznokcie. I na koniec węże. W Australii żyje siedemnaście z najbardziej jadowitych węży świata, w tym niby kobra siatkowana oraz taipan, najgroźniejszy wąż planety. Antidotum w plecaku to obowiązek.
Nie chcę was straszyć, ale tak właśnie wygląda fauna tego kontynentu i bez wątpienia ma to wpływ na codzienne życie Australijczyków, szczególnie tych, którzy mieszkają w domach, a nie mieszkaniach. Co pół roku obowiązkowo przeprowadza się tak zwany pest control, czyli zwalczanie szkodników. Dla rodziców to też duża odpowiedzialność. W Queensland na przykład nie można po prostu puścić dziecka na plac zabaw. Najpierw trzeba sprawdzić, czy w piasku nie ma pająków, czy czegoś innego. Dla nas brzmi to trochę dziwnie, ale w Australii to normalne. Jak przepisy ruchu drogowego i można się do tego przyzwyczaić. Teraz, kiedy już wiecie, czego się bać, ruszamy dalej podziwiać piękno tej niezwykłej krainy. Zanim zobaczę największy cud Australii, postanowiłem zahaczyć o najpiękniejszą lokalną plażę Whitehaven Beach. Na zdjęciach wygląda jak cud natury. Jedynie kapryśna pogoda może nam nieco pokrzyżować te plany. Trzymajcie kciuki, a ja zjem mały lunch, a potem w drogę.
So if you go swimming in the water, we recommend that you put one of these on because there are two potential jellyfish in the water today. We do not know if they will be there today. So if you're going in the water, put one of these on.
Whitehaven Beach to część Parku Narodowego pozbawiona infrastruktury, nawet mola. Duże statki nie mogą tutaj zacumować, więc załoga używa czegoś w rodzaju pływających platform. Pierwszy przystanek to Wyspy Whitsunday, plaża Whitehaven Beach. No i tak to wygląda z lotu ptaka. Żeby pokazać wam te ujęcia, musiałem przelecieć dronem trzy i pół kilometra w jedną stronę. Plaża jest ogromna, ale wysadzili nas, no powiedzmy sobie szczerze, w niezbyt spektakularnym miejscu. Moim zdaniem Whitehaven Beach to taki przypadek, gdzie zdjęcia w internecie wyglądają lepiej niż rzeczywistość.
Plaża zachwyca nie tylko pocztówkowymi widokami, ale i niezwykłym piaskiem, tak czystym, że podobno wykorzystywano go do produkcji soczewek teleskopu Hubble'a. Tak przynajmniej twierdzą trzej Australijczycy, których spotkałem. NASA co prawda tego nie potwierdziła, ale też i nie zaprzeczyła, więc pozostawiam to waszej ocenie. Widzicie, to jest kapitan, który myje wszystkim stopy. Taka właśnie jest obsługa pasażera w Australii.
Best job in the world, best job in the world.
Żeby pokazać wam najwspanialszy cud natury Australii, zmieniłem bransoletkę, statek i wziąłem ze sobą trochę sprzętu do ujęć podwodnych. Choć tak naprawdę to zwykła GoPro w obudowie. Na statku są też takie specjalne case'y, które można używać do lustrzanek, ale wziąć coś takiego w tak długą podróż graniczyłoby z cudem, więc dzisiaj zadowolimy się po prostu GoPro. I mam nadzieję, że i tak da radę uchwycić trochę kolorów, bo dzisiaj powinno ich być naprawdę sporo. Dopływamy. Żeby naprawdę pokazać wam to miejsce, o którym tak długo mówię, trzeba by spojrzeć tutaj z góry. Ale latanie dronem jest całkowicie zakazane. Prosiłem nawet kapitana, czy da się coś zrobić, ale nie ma na to szans, dlatego została mi więc tylko jedna opcja. To ewidentnie najdroższy dron, z jakiego kiedykolwiek korzystałem. Wielka Rafa Koralowa to największy naturalny twór na Ziemi, stworzony przez żywe organizmy. Jest tak ogromna, że widać ją nawet z kosmosu. To jeden z siedmiu naturalnych cudów świata, obok Mount Everestu, Wielkiego Kanionu, Colorado i wodospadu Wiktorii. Rafa składa się z sześciuset gatunków koralowców, które tworzą najbardziej fantazyjne formy, jak na przykład ta w kształcie serca.
To, co teraz widzicie, to tylko maleńkie fragmenty gigantycznego łańcucha, który rozciąga się na dwa i pół tysiąca kilometrów, aż prawie do Nowej Gwinei. Rafę można oglądać nie tylko z lotu ptaka, ale także przez podwodne obserwatorium. Albo jeszcze lepiej, ze specjalnej łodzi z głęboką podwodną częścią z ogromnymi panoramicznymi oknami. Widoki z góry już były, to teraz czas się zanurzyć. Byle tylko nie spotkać rekina. Wielka Rafa Koralowa to dom dla miliardów żywych istot. dziesięć procent wszystkich gatunków ryb na świecie żyje właśnie tutaj. Do tego trzydzieści gatunków wielorybów, żółwie, płaszczki, dwieście gatunków ptaków i tak dalej, i tak dalej. Rafa to ogromna, złożona, ekosystemowa metropolia. Wiele ryb żyje na bardzo małym terytorium, które znają już na pamięć. A w razie zagrożenia znikają w mgnieniu oka, jakby wracały po prostu do swojego mieszkania. Rafa koralowa przypomina miniaturowy las, ale koralowce to nie rośliny, tylko zwierzęta. Wydzielają węglan wapnia, który tworzy ich twardy szkielet. To właśnie on buduje rafę. Koralowce rosną bardzo powoli, około jednego centymetra rocznie, więc wielka rafa koralowa powstawała przez tysiące lat. Jest naprawdę ogromna, większa niż Włochy. Wiecie, nie jestem specjalistą od koralowców, ani tym bardziej od raf, ale to wszystko to zupełnie inny świat. Dziwne, nieznane istoty o jakichś kosmicznych kształtach, których są tutaj tysiące. Bardziej to wygląda jak film science fiction niż jak zwykłe nurkowanie. Zresztą zobaczcie sami.
Powiem wam tak. Nurkowałem może z pięć razy w swoim życiu w różnych miejscach na całym świecie. Widziałem ładne rybki, widziałem trochę koralowców, ale ta rafa to jakaś podwodna metropolia, jest ogromna i to tylko w jednym miejscu. Ale na koniec muszę powiedzieć coś smutnego. Tylko najpierw... najpierw się przebiorę. No więc smutna wiadomość jest taka, że wielka rafa koralowa po prostu umiera. A to wszystko przez blaknięcie koralowców. Jest to zjawisko wywołane globalnym ociepleniem, bo gdy temperatura rośnie, to koralowce wchodzą w stan stresu i wypierają mikroorganizmy, które żyją w ich wnętrzu. W rezultacie tracą kolor, rozpadają się i umierają. A żeby odbudować się po takim procesie, potrzebują dziesiątek lat, a dziś te blaknięcia zdarzają się co roku i prawdopodobnie rafa już się nie odrodzi. Bardzo chciałbym jakoś zakończyć ten odcinek pozytywnie, powiedzieć wam, że wszystko po prostu będzie dobrze, ale wiem, że człowiek nigdy nie zrezygnuje z samochodu czy innych tego typu rzeczy, które powodują globalne ocieplenie. I jedyne, co mogę powiedzieć na koniec, to przyjedźcie i zobaczcie rafę na własne oczy, póki jeszcze jest co oglądać. I tyle.